A więc tak, wypatroszyłem też kierownicę. Rozebrałem całą taśmę. Uważajcie, bo łatwo jest to zjebać. I teraz akcja wygląda tak, że już miałem przypadek z bratem w A osiem, że tu przy tych, już wam pokażę, tu przy tej kości od tyłu, jak taśma wchodzi, podobnie, podobnie jak tu, miał na taśmie zerwany, zerwany jeden ten łącznik i nie miał akurat klaksonu. No ale to już wszystko ogarnąłem. Wszystko teges. No i teraz i tak był problem z czujnikiem skrętu. Okazuje się, że nie jest w najlepszym stanie, ponieważ te luty i w ogóle e, całe te styki, wszystko jest w chujowym stanie. Kolejna rzecz, e, te sensorki, które tutaj są, są strasznie ujeboszone, więc stawiam na to, chciałem to rozebrać, ale widzę, że to jest nierozbieralne, kurwa. Nie wiem, czy to jest sklejone, czy kij chuj, czy te y, po prostu sensorki tak trzymają. Nie doszłem jeszcze do tego. I chyba najlepiej będzie szczoteczka, spirytus i wyczyścić te sensory, bo są strasznie zasyfione. I do tego wyczyszczę styki i poprawię, yy, poprawię lutowania, bo naprawdę wygląda już tak, jakby to jakieś zimne luty były. No, a ten czujnik też nam dawał dupy, przynajmniej komputer nam pokazał. Potem przy yy, usuwaniu błędów, jak już tam zrobiłem z tą skrzynią silnikiem dalej, yy, ten czujnik koła skrętu yy, się świecił, także wiem, że zajeboszony. A nie chcę tego rozjebać, bo nie chcę się to rozłożyć. Mi się wydaje, że, że po prostu te sensorki tak siedzą. Tu są takie jakby laserki i czekajcie, spróbuję to lepiej wyostrzyć. O, tam jest jeden, tu jest drugi. Czekajcie. O.
I to po prostu wysyła wiązkę, tak mi się wydaje. Drugi łapie, a te zęby tutaj po prostu jak się kręcą, to poprzerywają między sensorami. No i tak kurwa system wie, o co kaman. <clears throat> Druga sprawa, jak będziecie rozbierać yy, tą taśmę, to pamiętajcie, jak składacie, żebyście mieli dwa i pół obrotu w jedną i dwa i pół obrotu w drugą. Bo jak sobie złożycie inaczej, yy, a już jest z powrotem zablokowana, także już, już jest w pozycji takiej, jak ma być, yy, i złożycie kierownicę i obkręcicie trzy razy, nie, cztery razy w lewo i półtorej raza w prawo i wam się okaże, bo dokładnie wychodzi dwa i pół obrotu, jak sprawdzę, jak zluzujecie całą taśmę, to wychodzi dwa i pół obrotu na prawie trzy, więc tak teoretycznie rzecz biorąc, jak źle zużycie, to będziecie mieli cztery obroty i takie półtorej obrota. I ten jeden obrót jak zrobicie i będziecie mieli za krótką taśmę, bo źle ustawicie, to zerwicie w środku całą tą taśmę od tego. Także jak będziecie się za to zabierać, to radzę, radzę z chirurgiczną precyzją. A ja się teraz biorę za to.
Siemanko, robaczki, następny dzień zmagań. Wnętrze już poskładane, zostało jeszcze tylko założyć z prawej strony yy, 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 schowek, ale że tłoczek był zarżnięty, to urwany zawias, także tym się zajmę na końcu, to już estetyka, same pierdoły. I co jeszcze? Ten dalej airbag się świeci, dalej po sczytaniu błędów wychodzi, że ten czujnik tutaj, czyli znaczy, że musi być walnięty. Zobaczymy, spróbuję yy, z dawcy przeszczepić. Może się uda, może nie. Nie wiem, ale dziwi mnie fakt, że z obu stron, i u pasażera, i, i u kierowcy yy, jest to samo. No ale nic. Yy, teraz bierzemy się za hamulce, yy, bo yy, kable wszystko ogarnięte. Yy, bardzo dużo znikło błędów, ale yy, dalej nie ma klaksona. Zmieniałem przekaźniki. Przekaźnik jest yy, sprawny. Yy, ten bezpiecznik jest sprawny. Yy, na krótko działa, więc gdzieś pomiędzy będzie przerwa. Więc yy, tak, yy, biorę się za hamulce, od razu jak go postawię na kobyłkę z tej strony, to zacznę ściągać zderzak i będzie trzeba dojść do tego, o co tutaj chodzi. No i co? No nic, no. Potem zostanie płyn chłodniczy, dwa czujniki temperatury i termostat. Także bierzemy się do dzieła. No, bo niedziela, a dzień krótki. Także miłego oglądania, bąbelki z fartem. A więc tak, co my tu mamy? Otóż wężyk elastyczny do wymiany, bo tu na dole zawsze się czyści, ogląda, tu na dole już jest przyjebany. Kostka od klocków zjeboszona, wymienię na nową. Rozpina się te piny, wkłada się nówkę sztukę. To trwa ze trzy cztery minutki. No i ewidentnie coś było z klockami nie tak, to znaczy się z zaciskiem. Coś źle złożone, nie wiem. No bo bardzo dziwnie zjadł. Bardzo dziwnie zjadł.
No ale nic, bierę się za to. Dremy, dremy. Nie ma tam problemu żadnego, żeby to zrobić. Prawdopodobnie tu będzie potrzebny palniczek do tej śruby. To zawsze się lubi zajeboszyć. No ale nie ma problemu. Także założyłem z powrotem zacisk tylko po to, żeby wężyki podkręcać. Ten wężyk już jest zdeklasowany na śmieci, więc on posłuży mi na razie jako zacisk do płynu hamulcowego, a potem i tak już będzie wlany nowy. Odpowietrzone wszystkie cztery koła, tak samo na tamtych tylnych sprawdzę jarzma i, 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 i jarzma, prowadniki, no. Także nie jest lekko. Korzystając z okazji, pokażę wam zajebisty patent, żeby nie wymieniać kabli, żeby nie kupywać wiązek, jak macie rozjebaną kostkę. Może nie wszyscy wiedzą. Jak jest taka kosteczka, ma kuku, żeby nie ciąć, nie lutować, nie szpachlować, kombinować, a trytytki to nie za dobre, to pokażę wam patent. Musicie sobie zrobić taką igiełkę, lekko zagiętą, ale żeby nie była ostra, tylko taka e, delikatna. I teraz tak. Tutaj w kosteczce jest taka zawleczka, już wam pokażę, jak wygląda. E, <clears throat> jest bardzo malutka, wygląda tak. Igiełką lub jakimś tam narzędziem w bok sobie ją wysuwacie. Potem wyjmujecie gumkę uszczelniającą i teraz widzicie, góra i dół z lewej strony, jak i góra i dół z prawej strony to są miejsca, gdzie usuwamy <clears throat> usuwamy e, te ząbki.
Nie usuwamy, znaczy się tylko wginamy i pozwala nam na wysunięcie, yy, na zajebiaszcze wysunięcie się, yy, no, wiecie o co chodzi, tej spinki. A co za tym idzie? Jak macie zepsute, urwane czy coś, to dobieracie sobie takie samo. Na każdym szrocie podchodzicie do byle jakiego Volkswagena, Audi, Seata, Skody, wszystkie mają takie same. Wybieracie sobie dobre, sprawne. Robicie sobie taki zabieg i potem tak wam pięknie wychodzą. I teraz tak, gumeczkę użyjemy ponownie. Zresztą ja mam, żebym was nie skłamał, pewnie całe wiadro właśnie takich złączek wagowskich. A to właśnie po to, bo jak już sobie tak robię tutaj na tej wyspie zajebiście, to jest taki y, zajebisty mindfuck zawsze, że nikt nie umie y, otwierać wagowskich y, złączek. No i wszyscy zawsze rozwalają, urywają. Więc y, zawsze muszę takie mieć. I mam ich każdego rodzaju, setki. No i teraz co? E, przy włożeniu nowych po prostu e, nożykiem technicznym rozginamy sobie z powrotem te ząbki, zajebiście, na boczki. Wsuwamy, uszczeleczka, e, zawleczka i mamy gotową złączkę. Sprawną, a nie rozjeboszoną. Taki patencik. Jakby ktoś na przyszłość chciał wiedzieć, że nie trzeba nic lutować, ani kupywać, tylko na byle jakim szrocie z grupy waga na wycinać sobie takich złączek, nawet y, związek y, silnikowych, y, złączki typu y, lewa i prawa strona. Zajebiście dobrze mieć właśnie, bo, bo czasami trzeba troszeczkę pokombinować. No, także lecimy dalej. Przygotowane już. Zacisk ogarnięty, śruby, gwinty wyczyszczone w graficie. Nie zapomnijcie sobie popsiurać klocków i no, zacisku amelinium albo miedzianką, z tego względu, że nie będą wam potem piszczeć. To jest pierwsza sprawa. Druga, Ten prowadniczki wypolerowane, zawsze poleruję. Aczkolwiek dzisiaj nie musiałem tego robić, ponieważ już mam tam y, kilka kompletów gotowych. I co dalej? Mm. Piasta ogarnięta. Wszystko wyczyszczone do gołego materiału, delikatnie pędzelkiem, grafitem, żeby woda się nie dostawała, żeby nie korodowało. Obczyszczone yy, osadzenia klocków, żeby też nic się nie blokowało, nie przesuwało i w ogóle. Także tu już mamy cacy. Mm, I też nie zapominajcie o feldze. Pamiętać o tym. Felga musi być też dobrze wyczyszczona drucianą, ponieważ jak są tam do niej naprzyklejane takie parchy z tarcz przyrdzewiałe, no to potem pomimo, że nowy set, to i tak będą kółka bić. A okazuje się, że to właśnie przez takie coś. Także secik ready. No i składamy, nie? No. Potem weźmiemy się za tył, ale tył musimy tylko jarzma sprawdzić. Yy, Prowadniczki i, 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 i przesmarować po prostu, odpowietrzyć, bo będziemy cały yy, płyn przetaczać. Cały wymieniamy. A w międzyczasie, jak się będzie odpowietrzało, autko będzie podniesione, no to dremy przedni zderzak. Trzeba się dobrać do całej elektroniki związanej z pipkiem, żeby pipek chodził. Także atakujemy dalej.